Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest jedenastego listopada, my jako Polacy obchodzimy Dzień Niepodległości, a w tym dniu jest też drugie święto, mianowicie chodzi mi o drugą część gry z serii Five Nights at Freddy's. Tak, FNAF dwa jest już tak stary i obchodzi swoją dziewiątą rocznicę od jego wydania w dwa tysiące czternastym roku. Ja jako fan FNAFa jestem zmuszony nagrać coś z tej okazji, a więc postanowiłem nagrać gameplay z FNAFa dwa, a więc zapraszam do oglądania. A więc noc pierwszą czas rozpocząć. New game. Help Wanted, Grand Reopening, Quincy Pizzeria Give a New Life, can be a part of the new face of Freddy Fazbear's Pizzeria. What could go wrong? No co może pójść nie tak w pizzerii Freddy'ego? <laughs> Dobra, pierwsza noc, dwunasta w nocy. Ło, a to czy nie powinno być na początku gry? Ale to chyba, że zresetowałem pamięć yy, FNAFa, no to może tak się mogło stać. Dobra, tutaj mamy Boniacza, a po lewej mamy Chikę. Zaraz coś się stanie. Marionetka nas wywali. No właśnie. Error. No w nocy pierwszej to zbytnio nic się nie będzie działo, bo to noc pierwsza łatwa. Yy, z tym gościem to ja się rozłączę, bo ja się zdrzemnę z takie dwie godzinki, widzimy się o drugiej w nocy, więc see you next time. Boże, co ja z sobą robię? Dobra, jest pierwsza, jest spoko jak na razie. Dobra, jest druga w nocy. Pora, y, pora podładować pozytywkę. A, dopiero Pac-Man się utworzył. No to jest spoko. Nie ładuję. O! O, teraz trzeba podładować. Teraz tak. Zdecydowanie. Dobra. Czekamy na naszą y, trójkę ze sceny. Trzecia w nocy. Czy o trzeciej są na scenie? Powinni być. I, no i są. Dobra, no to czekamy na czwartą w nocy. O, słyszałem jakieś kroki. A Boniarz już się ruszył. I uruchomił alarm. Dobra, on zaraz wejdzie do wentylacji, więc jest nawet git. Jest git. O, już idzie. Już idzie po wentylacjach.
Y Co jest? A, dobra. Już wiem, o co chodzi. Dawno w tą grę nie grałem, no to nie dziwcie się. Ostatni raz, kiedy ja grałem we FNAFa dwójkę, to, to było parę lat temu na wycieczce szkolnej. <laughs> No, w autobusie się grało. Pamięta się te czasy, to były czasy. I po co ja też świecę do wentylacji, skoro nic tam nie słychać, no to po co tam świecę? O, już ktoś idzie. Już ktoś idzie. Halo, latarka mi nie działa. Siema, Chickson. <laughs> Piąta A M. Five A M. No jeszcze hiszpański użyj, szeryfie. Trzema językami operuj naraz. Tylko problem w tym, że nie znam hiszpańskiego. <laughs> O cholera, czy to Freddy Fazbear? Hum, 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 hum. Boże, co ja robię ze sobą? Uuu, Freddy. <laughs> Co ty tak? Tum, tum. six A M. Yeah, dzieci się cieszą, że przeszedłem pierwszą noc. Ale to było dość łatwe, teraz noc druga. Pora na coś trudniejszego. No a w tej nocy chyba yy, będzie trochę ciężej. No wiadomo. Dobra, Phone Guy dzwoni, to ja od razu się rozłączam. No i widzimy się o drugiej w nocy. Pa, pa. <laughs> O Jezu, co ja robię?
Nie wiem, choć się domyślam.
Pierwsza w nocy. W kinie na filmie F NAF. Jak y, zobaczyliśmy balon gnoja, to tak samo było. Yy, ty balon gnoju. <laughs> To było po prostu niesamowite. Chyba już wentylacją idzie, tak, oczywiście. Mogłem się tego domyśleć. Dobra, on, on już jest, więc na ryjoka zakłada maskę. cztery, pięć. Dobra, już sobie poszedł. Więc ja podładuję pozytywkę. Druga w nocy. Energii jeszcze w latarce mam sporo. Tutaj już Chickson się zbliża. Już Mangiel też atakuje. Spodziewałem się jej w trzeciej, yy, tak, trzeciej nocy.
Nie tak szybko. O, Foxy, co jest? W drugiej nocy Foxy atakował? To naprawdę ja bardzo dawno w to nie grałem. O, Freddy już się zbliża. Ferdynand Kiepski. Może nie, nie aż tak kiepski. <laughs> Jak ten Ferdynand. Ten jest naprawdę w opłakanym stanie. O, już zaraz będzie jumpscare. A ja muszę być szybki. Bardzo szybki. Hej, hej. Balon śmieciu. I po co ja tak zakładam? Dobra, teraz mam prawo założyć. Trzy, cztery, pięć. Dobra. O, Freddy sobie gdzieś poszedł. Chyba nie do mojego biura, co nie? No raczej nie, dobra. Pozytywka, pozytywka w tej grze to jest najważniejsza rzecz. Tylko ją trzeba utrzymać, a wszystko będzie dobrze. Hi. O, o ty gnoju, wypadł mi z biura. Pasioł. Dobra, poszedł se. O, już jest Freddy. No, ja wiedziałem, że on zaraz tutaj będzie. O, Mangiel już chyba po wentylacji idzie. A nie, to... To Bonnie, dobra. Hello there. Trzy, cztery, pięć. Dobra, dobra. O, Ferdynand Kiepski już atakuje. Balon śmieciu wypadł. Pewnie się maski wystraszył, Mangiel już atakuje. To i Chica. Hello. It's me. <laughs> Szósta. Yeah. O. Siema, Chica. Coś ci źle z oczu patrzy. <laughs> O Jezu. Siema, Bonnie. Siema, Chica. No, tego się spodziewałem. Night three. E, midnight. Noc trzecia. Dwunasta w nocy. E, gościa od razu rozłączamy z linii telefonicznej. E, w nocy trzeciej Wilfredy zaraz e, będą atakować. Przynajmniej Boniacz i I Foxy. No i właśnie teraz jest w korytarzu, dlatego nie mogę na niego zaświecić. Teraz już mogę. Tylko y, baterii w latarce muszę trochę oszczędzać. Siema Foxy. Siema Bonnie. Ciebie się nie spodziewałem aż tak szybko. Hello, hello. Dobra, to muszę się psychicznie nastawić na tego typa. Balon śmieciu. Wypadł mi z wentylacji. Uuu, uu, ale to jest epickie. Foxy, <gasps> Foxy. Gdzie jest Freddy? O, Balloon Boy, dobra. Maska. Cztery, pięć. Bonnie też już będzie wchodził do wentylacji. O, ciekawy czy ten Shadow Freddy mi się pojawi. Jak myślicie? Chyba nie tym razem, co? Jego y, bardzo trudno y, znaleźć. Siema Chica. My, myślę, że Bonnie atakuje, a to jednak Chica. Cztery, pięć. Dobra, teraz Bonnie będzie. Cztery, pięć. Cholera, ja, ja się tu trochę stresuję teraz. Nie ukrywajmy tego. Mimo że ta gra jest tak stara, ale dalej trzyma w napięciu. Cztery, pięć. Freddy naprawdę nie odpuszcza, trzyma tej linii. <clears throat> No Freddy Fazbear, co ty? No przychodzisz do tego biura, czy co ty robisz? <clears throat> Nie no, to teraz to ja nie żyję, no za późno maskę założyłem. Cztery, pięć, dobra. I żyję. Nie wiem jak, ale żyję. <laughs> To było niesamowite. Tak mi się fartnęło. No, Bonnie, no nie, nie tak nagle, no. No proszę cię. Cztery, pięć. Dobra, pozytywka. Bateria mi się w latarce kończy. Ale do szóstej chyba wystarczy. No, maska. Cztery, pięć. Szósta! Jest! Trzecia noc zaliczona. Yeah!
Chica! O cholera, czy to Golden Freddy? Co wy tak się na mnie niespokojnie patrzycie? No, dawaj. Dobra. It's me. Night four. Dwunasta w nocy. Od razu się rozłączamy i czekam do pierwszej w nocy. Od razu pozytywkę będę pilnował. U. Mangiel, ty do, z biurami wypadaj. Ja cię tu nie chcę. Nie chcę bite of eighty-seven, eighty-three, nie wiem. Tryhardujemy, widzowie, tryhardujemy. cztery, pięć. Mangiel, wypadł mi z biura. Oszczędzaj energię latarki, bo inaczej to się źle skończy naprawdę, szeryfie. No teraz to ja się obsrałem. Dobra, czysto. Eee, dobra. Spodziewałem się Chica akurat teraz, to byłem przygotowany. Ale na Bonniego nie aż tak bardzo. Foxy, ty tam nie atakuj mnie na razie. Ty tam sobie siedź spokojnie, znaczy stój. O. Jak na swoje y, lata <laughs> Freddy, Freddy lata świetności to naprawdę spoko gierka. No i do tej pory jest. No. Chica. cztery, pięć. Dobra, teraz Bonnie będzie pewnie. Nie. No to nie. No, no. Ty gnojku, ty.
cztery, pięć. Dobra, pozytywka. E, dobra, dobra, nic nie ma. Zaraz szósta będzie. A Freddy... <gasps> O wilku, znaczy o miśku mowa. <laughs> O miśku mowa. Nie, nie spodziewałem się aż, aż tak szybko. Dawać szóstą. Jest! Mamy noc czwartą za sobą. Yeah! Dobra, teraz pewnie marionetka będzie. Nie? A, no tak, dobrze myślałem. No, zjeżdżaj mi z ekranu, ja mam utrudnioną widoczność, no. Eee. It's me. Night five. Midnight. Noc piąta będzie troszeczkę trudniejsza, ale... Ale dam radę, no przecież. Let's go. Night five. Foxy już biegnie. Dobra, już y, balon gnoi w wentylacji jest. Dobra. O, Freddy. Dobra, czysto, czysto. Jak na razie. Hmm. No, no, pozytywka. Wypadł mi z biura. Naprawdę, naprawdę Freddy wypadł mi z biura. Wypadł, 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 wypadł. Freddy. Tylko nie Freddy, nie. Jeszcze w wersji Wilfred. Pozytywka. Freddy się schował do pokoju gdzieś. Nie za wcześnie maski zdejmować, bo będzie nie lada przypał. Druga w nocy. Mangle w wentylacji, maska oczywiście. Jak na razie to gładko idzie. Chickson już biegnie w moją stronę. No i Wilfred Chickson.
Dobra. Ktoś z wentylacji zaraz wyjdzie, pewnie Bonnie. Tak, oczywiście. Dobra. Sorry, że ja się nie odzywam, ale jestem skupiony bardzo, bardzo skupiony. Mangle w wentylacji, oczywiście. Dobra. No, no, pozytywka zaraz mi się rozładuje. Szybciej wypadł mi z biura. Wypadł mi z biura. Nie przeżyję chyba. Nie przeżyję, ale stres teraz jest niesamowity. Mangle, dobra. Opanowałem sytuację jak na razie. Opanowałem to. Tak, oczywiście to była Chica. Spodziewałem się Bonniego. Freddy zaraz zaatakuje. Dobra. Foxy. A zaraz szósta będzie. Gra zręcznościowa. Mangle. Dobra, szóstą dawać już. No, no, nie tak szybko. Nie tak szybko. Dobra, poszli sobie, poszli sobie. Na zbity pysk. Hello. Nie tak szybko, co? O Jezu. Zaraz szósta. Jest szósta! Jest, mamy to, widzowie. Aż się spociłem podczas tej gry. Stara gra, ale naprawdę mocna. The End. Jeremy Fitzgerald. Zarobiłem sto dolarów i, i pięćdziesiąt centów. Welcome to Family.
Dobra. Noc szósta, ostatnia. You are ready for Freddy? Yes? Ja jestem gotowy. Dobra, noc szósta. Six night. Midnight. Ciekawe, czy kamera w Parts and Zero jest, jest aktywna. Jest, dobra. Myślę, że ona jest nieaktywna, ale mi się pomyliło z Custom Nightem. Dobra, Bonnie jako pierwszy. Teraz Chica pewnie. Tak, oczywiście, ta gra jest do przewidzenia. Mangle i Chica. Chyba za późno maskę założyłem, co? Nie, dobra. Misio Fazmiś. <laughs> Dobra, powtórzyj sobie. No nie, zaraz pozytywka padnie. Szybko wypadł mi z biura. Angle, nie stresuj mnie. To jest ostatnia noc, muszę ją przetrwać. Dobra, trochę uregulowałem sytuację. Dobra. Weź so, weźcie sobie, wyobraźcie takiego Freddy'ego, który się czołga przez wentylację, to niesamowicie straszne by było. Zaraz czwarta. Przeżyjemy tą noc. Tylko trzeba być ostrożny na wszystkie rzeczy. O nie, Golden Freddy. Jest bardzo niebezpiecznie. O, jeszcze, jeszcze ten Foxy.
Dam radę. W autobusie na wycieczce szkolnej dałem radę i to i teraz dam radę. Nie mogę was zawieść jako widzów. Nie mogę tego zrobić. Cholera. Ja się do was nie odzywam, bo jestem skupiony jak na sedesie. Nie no, jeszcze ten Bonnie. Wypierdzielaj. Pozytywka szósta, dawać szóstą. Freddy, to i Freddy. Wyjazd. Ja się tak stresuję, widzowie. Ja chcę to bez śmierci tą zrobić. Tą serię, całą serię bez śmierci. Jest! Jest szósta!
Wow!
Czy ja coś powiedziałem? Nie sądzę. <laughs> Dobrze, dobrze. Za tą nockę dostaliśmy dwadzieścia dolarów i dziesięć centów. Więc nie jest źle, można coś sobie kupić podczas tej inflacji. Jeżeli chcecie Custom Nighta, to piszcie w komentarzach. To by było na tyle w tym odcinku, a więc jeżeli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcję oraz dzwoneczka, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. A więc co, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!